Dzień dobry, cześć i czołem, ja nazywam się Miłosz, a dzisiaj porozmawiamy sobie o potencjalnych mega ewolucjach w grach Legends Z A. Ale zanim zaczniemy ten materiał, chciałem was serdecznie zachęcić do pozostawienia waszych spekulacji co do waszych ulubieńców, którzy mogliby dostać mega ewolucję w grach Legends Z A i zostaną pokazani na dzisiejszym Pokémon Presents. No to co? Lecimy z dzisiejszym odcinkiem. Wprowadzone w grach Pokémon X i Y mega ewolucje pozostają najpopularniejszym gimmickiem prowadzonym przez Pokémon Company. Ruchy Z, Dynamaxing i Terastalizacja to świetne zabawy, ale żadna z nich nie zdołała odzyskać emocji, które towarzyszyły ulubieńcom fanów, którzy otrzymywali zupełnie nowe i potężniejsze formy. Wraz z nadejściem gier Pokémon Legends Z A mega ewolucje powracają we wielkim stylu, po nieobecności od generacji ósmej. Dodatkowo każdy fan Pokémon ma swoich ulubieńców, którym chciałby dać mega ewolucję, a co więcej, niektóre ze stworków zasługują na nią bardziej niż inne. Dlatego też przedstawiam wam moją listę potencjalnych mega ewolucji w grach Pokémon Legends Z A. To, co sprawia, że zlekceważenie Fearowa jest tak godne uwagi, to fakt, że jego bardziej popularny odpowiednik, czyli Pidgeot, był jednym z pierwszych Pokémonów, które otrzymały mega ewolucję. Fearow zawsze miał problemy z wyróżnieniem się na tle innych Pokémonów typu Normal Flying, więc największą korzyścią, jaką mogłoby mu dać mega ewolucja, byłby nowy, idealny, unikalny typ, na przykład Flying Dark. Najbardziej praktycznym celem mega ewolucji jest danie słabym Pokémonom drugiej szansy. Mantine jest już silnym, defensywnym Pokemonem, który może pasować do wielu drużyn, ale Mega Ewolucja mogłaby uczynić go jednym z najlepszych tanków w serii. Mantine ma jedną z największych statystyk specjalnej obrony w serii, a Mega Ewolucja podniosłaby go do pierwszej piątki w tej kategorii, stawiając go co najmniej na równi z Kyogrem i Deoxysem. Z niewielkimi dodatkowymi wzmocnieniami do obrony i ataku specjalnego, jedną rzeczą, której Mega Mantine potrzebowałby, aby konkurować z najsilniejszymi Pokemonami, jest mniej podatny typ. Grumpig to Pokemon typu psychicznego, który miał nieszczęście zostać stworzony w tej samej generacji co jeden z najpopularniejszych typów psychicznych wszechczasów, czyli Gardevoir. Z mniej atrakcyjnym projektem i znacznie gorszymi statystykami, Grumpig spędził dwadzieścia lat w cieniu Gardevoir, a przepaść między nimi tylko się poszerzyła, gdy Gardevoir otrzymała mega ewolucję w generacji szóstej. Grumpig nigdy nie będzie jednym z tradycyjnie najsilniejszych typów psychicznych, ale ma dostęp do szerokiej i wszechstronnej puli ruchów, z której Mega Grumpig mógłby łatwiej skorzystać. Mega Grumpig mógłby również uzyskać lepszy projekt, czerpiąc inspirację z bardziej popularnej preewolucji Grumpiga, czyli Spoinka. Mimo że nie jest tak potężny jak Salamence, Flygon cieszy się ogromną popularnością od czasów debiutu w generacji trzeciej. Podobnie jak jego odpowiednik typu Dragon, Flygon miał otrzymać mega ewolucję w generacji szóstej, ale nigdy do tego nie doszło z powodu braku kreatywnej satysfakcji z żadnego z projektów stworzonych przez Game Freak. Minęło dziesięć lat od wydania Omega Ruby i Alpha Sapphire, a w tym czasie powinien zostać stworzony idealny projekt Mega Flygona. Istnieją pewne Pokemony na tyle wszechobecne, że prawie każdy gracz, który doświadcza danej gry, używa ich w swojej rozgrywce. Dla dzieci, które dorastały z Pokémon Diamond, Pearl i Platinum, Luxray był podstawowym członkiem ich drużyny. Uwielbiany za niesamowity design i użyteczność w głównej serii gier generacji czwartej, Luxray nigdy nie odniósł sukcesu w rozgrywkach w P V P. Fani chcieliby, aby Luxray zyskał lepsze statystyki, a także drugorzędny typ Dark, którego wielu uważało, że zawsze powinien posiadać. Pokemon X i Y wprowadziły Mega Ewolucję, ale nowa mechanika nie przyniosła korzyści Pokemonom pochodzącym z nowo wprowadzonego regionu Kalos. Nawet bardzo popularne i intensywnie reklamowane Pokemony startery tego regionu, czyli Greninja, Delphox i Chesnaught, nigdy nie otrzymały Mega Ewolucji. Delphox i Chesnaught to świetne Pokemony, ale nigdy nie były przydatne w rozgrywkach, co Mega Ewolucja mogłaby łatwo poprawić. Za to Greninja był prawdziwym potworem na scenie rywalizacji P V P, zarówno ze swoimi umiejętnościami Protein, jak i Battle Bond, a nawet pomimo bycia przez krótki czas najpopularniejszym Pokemonem na świecie, nigdy nie otrzymał Mega Ewolucji. Żaden Pokemon z regionu Alola nie zrobił większego wrażenia na fandomie niż Mimikyu. Dzięki genialnemu chwytowi bycia przerażającym, ale miłym Pokemonem, który chce znaleźć przyjaciół przebierając się za Pikachu, Mimikyu zdobył serca fanów na całym świecie, a ci fani z pewnością chcieliby zobaczyć, jak przechodzi Mega Ewolucję. Najzabawniejszym sposobem do podejścia do Mega Mimikyu byłoby po prostu włożenie tego niewidocznego Pokemona w jeszcze większy kostium Pikachu. Zastąpienie jego typu Dark lub Fairy na elektryczny również byłoby ukłonem w stronę pragnienia Mimikyu, aby być bardziej podobnym do maskotki franczyzy. No to na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że taki materiał się Wam spodobał, jeżeli tak, to zostawcie łapę w górę pod tym filmem. A my widzimy się już w następnym materiale. Trzymajcie się, na razie.
Dziękuję Wam, wspierający, za zaufanie i dołożenie cegiełki do mojego kanału. Wasze wsparcie wiele dla mnie znaczy i przełoży się z pewnością na rozwój mojej działalności.
Shiny Charizard for life.
I wanna be the very best.